Cześć, witajcie, ja jestem Rafik, a to jest Let's Play Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku ze mną grają Gimcio i Marty.
Dobry.
Dobry.
I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się yy, zbiorem kukurydzy na kiszonkę, tak? Dobra, ja wsiadam do swojego Johnaka i spadamy. Puśćmy tutaj Martiego pierwszego.
Marty.
Odpalaj maszynę, jedziemy.
Co?
Co, nie laguje, nie? Bo w ogóle nie laguje. Nie, nie laguje.
Ja nie mam w ogóle lagów, nic.
No to dobrze.
Zresztą...
A tamtędy można jechać?
No.
Jedź za nim, nie marudź.
Jeszcze mapa, na której gramy. Ja tu wrzucę escape'a, żeby... Czekajcie. Bielefeld, tak się nazywa. No, mogliście sobie zastopować ewentualnie. Także, jakbyście nie pamiętali jeszcze kim jesteśmy, no to... To jest The Crazy Rafik Team, tak kiedyś poniekąd się nazywaliśmy, w sumie do teraz wciąż. No i w, w sumie trochę się przygotowałem się do tego... Czekaj, czekaj, tam chyba jeszcze gdzieś na godzinę, nie? Ja sobie wrzucę tego. O, dobra, trochę hałasujesz mi tu. Nie no, nie wiem jak... Jedźcie, jedźcie, się dostosuję. Weź, czekaj, czekaj chwilę, Adam, stój. Czekaj.
Dziewięć albo dziesięć to ustaw tempomat.
Ja sobie, ja sobie ściszę troszkę grę. O, żeby nas tutaj było słychać w miarę. Troszeczkę...
Dobra, Gimcio, stój, zanim my to objedziemy, to hopie.
No ale muszę wjechać, nie? No.
Eee, nic nie mówię, nic nie mówię, ale kosisz płot.
Ła, szlak. Wiem, hopie. Nasypieć to nie przepę, czy nie?
Zbiera... Eee, właśnie, podejrzę sobie. No, sypie się, sypie. No to jest zakręt, ja?
O, stop. No.
I do tyłu. Eee, wierzę, Gimcie, że nie stoisz bezpośrednio za mną, bo...
<laughs>
Trochę by było szkoda, ja to muszę uważać.
Ja czekaj, bo nawrócić ja tym to masakra.
Jezu, jak mi przerywa dźwięk, nie? Katastrofa. Dobra. Już tam jakoś się dosteruj. A! No to pierwsze obkrążenie to nie będzie, widzę, takie proste. Już tak nie laguje, nie, nie jest, nie, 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 nie ma, nie ma katastrofy. Idź, idzie grać.
Ale nic nie laguje.
Nie, no mnie trochę cofie, no.
Stop.
Dobra, tak więc, tak więc, dobra. Jak, jak powiedziałem na początku, się w, w miarę przygotowałem tego nagrania, tak jak nigdy.
Uf.
Kur...
Stój, stój, stój!
Yy, kurde.
Cofnij. Hopie, ty kurna. Chyba bo to nam skręci.
No, no, chłopie.
No dobra, to.
Właśnie spojrzałem na boczny monitor, no. Co za koleś. Mów kiedy, znaczy dobra, wiem, że są światła cofania, no. Sorry, zagapiłem się. Ja tu tak się mogę tutaj, o, wcisnąć.
No.
Nie, ile jedziesz na godzinę? Jedziesz tę dziesiątkę?
dziewięć, dziesięć, mi skacze non stop.
A, dobra, wrzuciłem sobie tempomacik teraz. O Boże.
<laughs>
Trochę teraz chyba...
Gimcio, stój tam, bo zanim my to nasypiemy, do opie.
Przystoję, to tu mam x.
O, po krzakach, czekaj.
Dobra, wiedź na drogę, bo jak się zmieścisz.
Nie no, dobra, dam radę. Oj, oj, oj. I co, tu już jest całe pole objechane?
No.
Wow. To, to my tu nie po, to, to my tu nie powinniśmy wjechać P F M Z-ką?
No wiecie, skosimy.
A nie takim kurde bydlakiem? Czekaj, ja cię objadę, to może.
Czym?
No, to wiesz, Polką. No ta co była taka sieczkarnia polska.
No wiem.
Ta co?
Ale opie, to są, to są Niemcy, a nie Polska.
No Niemcy, a po...
To już prędzej Forsznitem.
No to Fortschrittem, ale zobacz jakie tu pola małe są.
A.
No Gimcio żyj. Uś, stoi przy polu się opieprza, no patrzę za... I moonwalk.
Tutaj, tutaj będziesz mógł wrzucić tę piosenkę od tego.
Ale przybywa ci czegoś?
Nie będę mógł wrzucić, bo zmiażdżą mnie prawa autorskie.
No to, to się zremiksuje i nie będzie, że ten.
No objeżdżaj.
No, Gimcio mistrz tego. Full studio.
Zamknij się, zamknij się.
Dobra, czekaj Adam.
Nie wolno.
Się już tutaj dokręcam. I trójeczka.
Ja sobie idę po kampić się.
Opie, powiem ci jedno, ty jakoś dziwnie jeździsz, wiesz?
No bo jadę z tego, nie? Z kamery ze środka. Dobra, mam już połowę na, nasypane, na zebrane. No, spody mogę schować.
piętnaście procent?
Tak, i ja się, ja, ja cofię, a ty skręcasz w lewo. Objeżdżasz, no.
No też jadę, nie widzisz?
No ale przed, na przed poprzednim zakręcie się toś ty nie wiem, co ty kminił.
O. No bo ten. O, mijaki.
Hmm. Ci się nie da, że jak przejdziesz kołem, to znika ten. Kurde.
Ty, no czy ona, czy nie, nie wiem, czy ona by tak znikła w zasadzie w rale. Jedynie co, to by się przejechała i by się położyła. Tak by the way.
Ale to
No dobra, czego wy oczekujecie od farminga, ludzie?
Kurde. Swoją drogą, no jakiś czas nas nie było na tym YouTube. Nie wiem, nie wiem, możecie coś chyba coś powiedzieć na ten temat.
Tubie, tubie. Tubę, tubę.
Nie, w sumie to nie wiem, jak do tego doszło. Sprawdziłem przed nagraniem, mówię, mówiłem, że się przygotowałem. Sprawdziłem osta- ostatni yy, materiał typu Let's Play wrzucony na kanał, no to był czwartego kwietnia dwa tysiące piętnastego tego roku, także to nie jest aż tak źle chyba. Pół roku przerwy w sumie, no szybko zleciało w zasadzie. Co tam jeszcze miałem ciekawego na kanale? Co się przewijało? No, Yy, robiłem mapę sobie na przykład nową. Ktoś, ktoś tam bardziej śledzi, no to prawdopodobnie widział, widział co się dzieje. Właśnie to live stream. Będziemy robić live'y? Będziemy robić, robić live'y. Nie? To czy jakbym czasem robił live'a, to zapraszam serdecznie. Wrzucam zawsze na YouTube. No, ta. No, no i gramy też w C S A.
Ta.
Nie Adam, gramy w C S A. Niestety, no, na, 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 mnie, znaczy generalnie ja byłem sceptycznie nastawiony do tej gry na samym początku, czyli to był luty tego roku.
Jedź, jedź.
I mówię, nie, no nie będę grał w C S A, bo mówię, C S to gówno. Ale jak zacząłem grać, bo mnie tam Slamar, Slamar mnie naciągnął.
Powiedział. Ten, co ma, zaraz ci powiem ile.
No, no trochę przegrałem. No i w zasadzie
Te, znowu tak objedziemy, tak, wiesz.
yy, czaję, czaję. Zobaczmy, ile mam na przyczepie. To jeszcze osiem procent. Prawdopodobnie. Że jeszcze jeden ten przejazd i ja spadam. O, czekaj.
Tak, bo to się... Ta przystawka niezbyt łapie tę kukurydzę.
Żeś omijaków porobił?
No bo nie chce łapać ta y, przystawka.
O nie. Co się sypie? Się sypie. Dobra, uwaga panowie. To już pojadę, może mam dziesięć dziewięć. dziewięćdziesiąt osiem, dobra, ja spadam. Czys. Teraz tutaj to jest, nie?
O.
Teraz jak ja mam jechać?
No tym wiatrem.
Prawo.
Uff. O. So, sorry, zapomniałem, że... Wow! Ale drift, drift tam wpadłem. Wow. O, mućka. A. Jak normalnie, jak go wywołano tablicę.
Ustaw se tempomat, Gimcio.
No właśnie to robię.
Ter
dziewięć albo dziesięć. To musisz podregulować.
teraz już, teraz mam za, za cicho. O. Tego John Deere'a, żeby było coś słychać. I co się dzieje?
Ale mi teraz, ale lagi, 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 lagi.
Żadne lagi, ty co ty kurde mówisz?
I co jest? W ogóle... Please select... Aha. Brawo.
On ma to samo co ja teraz.
Sypiam, sypiam. Nyga, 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 sto procent nyga, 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 nyga.
Czemu też mi się właśnie wspomniało o tym, tym nyga, nyga, nyga.
Hmm.
<laughs> Kogoś widać to tak po głowie teraz chodziło.
No nie wiem, ty. Przypadek?
Nie sądzę.
Nie sądzę.
Hmm. No to co ja teraz mogę robić w tym czas, w ten czas? No mogę porozmawiać sobie.
Stać.
Każdy lubi, jak tutaj rozmawiam.
Pobawić się w kamerzystę możesz.
Każdy orze jak może.
Słucham?
W kamerzystę możesz się pobawić.
Wypuść drona.
Jo.
O.
Drona puść.
Nie, od rana. Nie, nie, nie. Ja już, ja już skończyłem z takimi rzeczami.
Ja tu ci zrobię trochę miejsca. Mate... Yy, Matia. To jest drugi pseudonim artystyczny Matia.
Mhm, ja. No dobra, stój.
Zmieścisz się? Bliżej?
Mhm.
No trochę.
Złodziej!
No dobra, no sorry, no. Te, ale to sorry, ale to Adam powinien tym wszystkim ten, no.
No ale jakby to automatu nie było.
No ba. A czy... A masz w, w tym, w realnym życiu masz automat? Bo chyba tak średnio mi się wydaje.
Nie. Nie ma. Tam masz na, na joysticku to wszystko.
No nie ma. No widzisz.
Ja bym sobie wolał ruą sterować, by łatwiej było, ale...
Była, tak, była taka modyfikacja swego czasu w trzynastce. Jak tam procentowo ci się to rozkłada?
siedemdziesiąt.
No dobra, no jeszcze poczekam chwilę. Ja mogliśmy trochę dalej pojechać, żeby było więcej beki, bo ja się generalnie jeszcze na tej mapce gubię. Będziesz mnie skłaniał do dodatkowej obróbki, to jest strata mojego czasu.
dziewięćdziesiąt siedem.
Nawet nagrywa, nagrywamy już kwadrans, nie wiem, czy specjalnie opłaca mi się...
Dobra, jedź.
A dobra, walić to. Wracamy po pół roku przerwy, możemy nagrać raz filmik dwadzieścia minut.
A to już jest koniec?
No to już kwadrans jedziemy. Dobra, jedziemy. Tylko czekaj, czekaj, czekaj.
Fajnie, myśmy nic nie zdążyli zrobić, a...
Ja sobie zmniejszę tak do trzydziestu procent, żebym coś słyszał. Dobra, to sobie podjadę i tempomacik. Będę sobie tak jechał.
Ten już przyjechał, a dzisiaj nie zdążył ani napełnić.
Ty no, trzeba było na, na tym, na podwórku zasiać kukurydzę i ją kosić i we dwóch odwozić. No i pojechał w cholerę. Wow! Ale hamulce dobre. No, tu mamy już wykoszone. Nie mówię, to za duża ta sieczkarnia jest.
To jest ta mniejsza jeszcze.
Wow, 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 czekaj.
Coś ty zrobił?
No, no kurde, no. Wiesz jak jest z tą fizyką w lesie, no. Jak na lodowisku jeździsz.
Wiesz, jak to fajnie z góry wygląda? Jak pole znika bez sieczkarni?
No, zabawne.
Sieczkarni nie ma, ale pole się kosi, nie?
Ile ja mogę mieć procent? siedemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Fajnie. <laughs> Przez header mi przejechał. No, co tam? Te, nagrywamy drugi jakiś czegoś?
To ja jeszcze nagrywam, także daj mi, daj mi teraz mowę końcową. To youtuber Rafik, youtube kropka com.
Ameno. Omanarej.
Mowa końcowa. Chodzi o to mi, że ten ser, ten, ten, znaczy, jak znacie nas, no jakoś my się nie potrafimy ustatkować i robić jakiegoś tego, co, no nie wiem, z kupowaniem maszyn i tak dalej, bo to po prostu gramy dla fanu.
No,
Wiesz, jedni czerp-,
Nie dla szpanu.
żeby sobie pograć. A...
jedni czerpią fan właśnie z takiego rozwijania się, no my już jesteśmy takimi staruchami, gdzie no jakoś nawet nie, nie, nie wiem, w moim odczuciu, nie, bo
Wyjaśnimy, wyjaśnimy to w ten sposób. Trafił jak szóstkę w totka.
Nie, no bo na przykład jak byłem tam powiedzmy w wieku yy, gimbaza, no to wtedy, o Jezu, się grało tak, że się kupowało.
Hopie, ile się, ile się w dziewiątkę napieprzało, hopie.
No.
Ła.
No. I, i, i takie tam, takie te, typu, tego typu sprawy, nie? A teraz to po prostu sobie gramy tak po prostu, no wiecie, to jest z kumplami sobie pograć na R P, a w wolnych chwilach to można sobie zawsze tam coś tam, teges megas.
Po no life.
Dobra. Zobaczmy jak tam ubijanie. Troszkę poubijam.
Popraw, popraw tą sieczkarnią.
Akurat jedyne co się przez te pół roku nie zmieniło, to jakość mojego łącza internetowego, także serdecznie pozdrawiam mój, mój I S P. Kurde, bardzo dziękuję za te super pingi na C S ie w piątki wieczór, także no pozdrawiam serdecznie panów tutaj. Nie, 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 żartowałem, nie pozdrawiam. Nie, pole-, nie polecam.
Weź to na raz spróbuj.
Nie polecam tego internetu. Jakby ktoś chciał brać internet, dobra.
Taki co ma Rafał, to, to, to nie polecam.
Dobra, dobra. Generalnie radiówki mają to do siebie, że są spoko, ale są jednocześnie też, przepraszam, przepraszam za wrażenie, chujowe chwilami, kiedy, kiedy wtedy, kiedy potrzebujesz mieć bardzo stabilne łącze, no to tak nie jest.
No jak mieszkasz w Warszawie. Marty, haj ty jedziesz?
To, zbier zbieramy się.
O, o dziwo teraz jest całkiem okej nawet. Ja się jestem pod wrażeniem, że to w ogóle to mi się tak ładnie tu kupy trzymie wszystko. Bo jeżeli teraz już powiem, no, ktoś ma jeszcze Nostradę i, i go tak walą w tego tam przysłowiowego. Filmiki dzielą się na te śmieszne i na te nieśmieszne, nie? No my dziś nagrywamy.
Yy, to nieśmieszne.
No i tyle w zasadzie w tym odcinku.
Pan.
Tak, dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, zostawcie jakiś komentarz i strzelcie ewentualnie łapkę w górę. No i napiszcie w komentarzu, czy, czy było spoko, czy taka forma odcinków takiego chillowego, chillo, chillowego, chillowego grania wam się spodobała. No i do usłyszenia w kolejnym. Na razie.
Siema.